Nagrywamy.
Dobra.
Cześć, mam na imię Jarek.
Cześć, jestem Denis.
Mieszkam w Chinach od 11 lat, a Denis
Ja mieszkam od 4 lat.
od 4 lat. Dzisiaj będzie Q&A z Denisem, a nie ze mną. Denis mnie zaprosił w Szanghaju na herbatę Luckin.
Lucky.
To jest taka herbata Luckin, ale to jest bubble tea. Wszyscy znają tą bubble tea. Pogadamy teraz o Denisie. Ja akurat wcześniej widzieliście film, na którym nakręciłem okolice Denisa. Denis jest inżynierem, inżynierem projektu, tak?
Ale teraz pracuję jako techniczny menadżer sprzedaży w niemieckiej firmie.
Techniczny menadżer sprzedaży. Coś podobnie jak ja pracuję, bo często jeździ na Tajwan, do Korei, Japonii.
Do Korei, Japonii i Mongolia czasami.
Mongolia czasami. Powiedz nam, gdzie najbardziej lubisz? Szanghaj, Korea czy Mongolia?
Wszystko jest inne. Wiadomo, Szanghaj ma swoje duże zalety, jednak no, Korea jest fajna, Tajwan też jest super.
No.
Ciężko jednoznacznie określić.
Denis jest również autorem fantastycznego bloga z Szanghaju. Ja myślę, że to jest najlepszy blog z Szanghaju, na którym w gruncie rzeczy romantycznie opisuje Szanghaj, który znika. Powiedz, co najbardziej lubisz w Szanghaju.
No właśnie tą magię romantyczną też, szczególnie te wszystkie stare budynki, które pokazują jeszcze chińską kulturę, gdzie można spotkać wszystkich ludzi, którzy żyją między sobą w tej całej zbiorowości, nie mieszkają w tych nowych budynkach, bo to wiadomo. Te wszystkie nowe budynki stwarzają taki sztuczny dystans pomiędzy ludźmi, a jednak w tych starych, tradycyjnych budyneczkach właśnie pozostałościach po francuskiej czy tam brytyjskiej koncesji jest specjalna atmosfera, między innymi przez to, że to były ładne dworki, można powiedzieć, właśnie rodzin kupieckich, zostały podzielone na 20 mieszkań, czasami więcej, czyli przestrzeń życiowa tych ludzi jest bardzo mała i z tego powodu ich przestrzeń życiowa została wyniesiona na zewnątrz.
哎，人家这 个数 字零，这可能电话 打不通呀。
Człowiek zna historię Szanghaju lepiej niż niektóry Szanghajczyk.
我哪
No ale twoja żona przyszła, nie jest z Szanghaju, twoja dziewczyna. Jak to się stało? Opowiedz trochę.
A poznaliśmy się na studiach w Wielkiej Brytanii, w bibliotece.
对，电话是打不通的，
Na studiach w Wielkiej Brytanii, ale romantyczne. No i?
我这里也看不了。
No i tak po prostu zostało. Z czasem sam się przeniosłem tutaj. Ona jest tak zwaną Xin Shanghairen, czyli nową Szanghajrenką.
如果 他具体过来就我知道。
Pochodzi z prowincji Anhui. No ale już tutaj mieszka od bodajże 7 lat, tak.
No okolica jest bardzo fajna, tutaj jest tak bardzo romantycznie, ale to chyba będziecie się wyprowadzać, no nie? Z czasem.
No są te rozmowy, jednak jest to troszeczkę taka dość ciężka sytuacja ze względu na panujące ceny mieszkań. Czasami rozważamy, żeby może wybrać.
Która jest moja herbata? Ta czy ta? Ja sobie mogę wybrać, okej, dobra, a to jest twoja. Tutaj herbatę pijemy cały czas, nie zapominajcie. Ta herbata jest grubsza troszeczkę, więcej kalorii dla Denisa, no bo on jest szczupły, jak komar pięty. Ja jestem trochę bardziej przy kości, dlatego muszę tutaj na diecie.
Trzeba budować masę trzeba robić.
<laughs> Na masę trzeba robić, no. Czyli będziecie kupować coś, tak?
Są takie rozmowy, jednak no problematyczne są te ceny. Tutaj w tej okolicy, gdzie mieszkamy, to jest 53 tysiące za metr kwadratowy.
To ile to w dolarach albo w euro?
Już chwila.
8 tysięcy euro? Coś takiego, no nie za metr. Wyjdzie.
Coś koło 8 tysięcy, tak.
To około tysiąc, to szaleńcze.
Koło 8 tysięcy euro właśnie, a to wcale nie jesteśmy w centrum, to jest kawałek od centrum. Więc to już jest.
Czyli trzeba się mocno zastanowić nad podjęciem decyzji, nieprawdaż?
Tak, i jeszcze przez to, że to jest właśnie Kasi mieszkanie, to problem jest taki, że kupując nowe, jest to traktowane jako upgrade standardu życia i z tego powodu musimy rzucać 70% wkładu własnego.
Wow, to jest strasznie drogo. A z jedzeniem, co ci najbardziej pasuje i smakuje w kuchni szanghajskiej? Powiedz, co ci smakuje tutaj? Mówię o szanghajskiej.
No, szanghajska jest bardzo słodka, także oczywiście to jest świetne xiaolongbao
No i?
i niektóre właśnie lokalne nudle, ale bardziej bym preferował właśnie inne kuchnie. Ja bardzo lubię ostre, czyli na przykład kuchnia syczuańska oczywiście, albo henańska.
Henańska kuchnia. No ja też bardzo lubię henańską kuchnię. Pogoda jest teraz ładna, no nie? W tym roku maj jest tak troszeczkę zimny. Jakie macie plany na wakacje?
No to w tym roku cokolwiek ciężko jest planować, żeby gdziekolwiek pojechać, więc.
<laughs> Poza szpitalem wakacje najważniej.
Tak.
<laughs>
Więc w końcu będzie możliwość, żeby prawdopodobnie zobaczyć Yunnan albo Guilin.
O, to jest dosyć ciekawe.
No i oczywiście Suzhou.
A co cię skłoniło do rozpoczęcia prowadzenia twojego fantastycznego bloga na YouTubie? Co cię pchnęło do tego?
Już kiedyś o tym myślałem, ale na pewno właśnie tutaj dobre słowa i wsparcie Jarka. Również tak samo sytuacja właśnie z tym wszystkim wirusem i w ogóle i te różne paniki, jakie w domu były, też mnie skłoniło, żeby pokazać, że nie jest tak źle, jak to wszyscy myślą.
Czyli twój blog też powinien się nazywać Wirus, tylko Wirus z Szanghaju, tak?
Tak.
Dobra sprawa. Będziesz kontynuował na pewno twojego bloga, czytając pozytywne komentarze. Masz jakieś plany na przyszłość ze swoim blogiem?
Na pewno chciałbym pokazać dużo więcej, jak coś w Chinach wygląda, ale jak w końcu to ruszy, że będę mógł pojechać gdzieś w podróże służbowe, to na pewno pokażę troszeczkę, jaka jest różnica między Chinami a krajami regionu. Między innymi właśnie tak Korea, gdzie najczęściej latam, bądź Tajwan. Nie oszukujmy się, jest spora różnica pomiędzy Chinami kontynentalnymi a Tajwanem.
Czyli to będzie blog bardziej o Azji, o całej Azji tutaj Morza Japońskiego.
Tak.
No to bardzo fajnie. Słuchaj, nie będziemy ci zabierać więcej czasu. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiamy i polecamy wam bloga. To jest blog Denisa Gierczaka z Szanghaju, najlepszy blog z Szanghaju. Pozdrawiamy wszystkich i do usłyszenia.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, cześć.
Bye bye.